Siemanko panie i panowie, witam was na krótkim eksperymencie, mam nadzieję, że taki będzie. Jak wiecie lub możecie się domyślać, wata jest bardzo lekka, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trakcie jej spalania. Musimy tutaj się w miarę pospieszyć, bo waga szybko się wyłącza. Także tu mamy sto, sto dziewięć, no i dajemy sobie trochę waty. Mamy dosłownie garść waty, zobaczymy, ile waży. Teraz mamy sto szesnaście, że z stu dziewięciu, <laughs> no to garść waty mamy siedem gram. Szybko sobie sprawdzamy. Już mamy sto piętnaście, sto czternaście. Zobaczymy, ile popiołu zostanie. Mam nadzieję, że uda nam się to zważyć, zanim się waga rozłączy. sto trzynaście. Waga nam się rozłączyła. <clears throat> Bardzo niedobrze. Nie lubię czegoś takiego. sto trzynaście pamięta. No zobaczymy, ile na samym końcu będzie to ważyło. Niezłe hamulce. Szkoda, bo myślałem, że to trochę będzie mm, pamiętało lepiej, że waga lepiej się spisze, ale jednak, ale jednak nie. Teraz zero wyświetla się bardzo długo, ale żeby działać w trakcie tego, jak się spala, niestety szmec. Nie podobało mi się to. No już praktycznie został nam popiołek. Jeszcze trochę ognia widać, a jak ognia trochę widać, czyli jeszcze trochę waty jest. Zobaczymy, ile będzie tego popiołku z siedmiu gram waty. Dobra, już tylko dymek, został żar, nie pali się. <clears throat> Mamy sto dziewięć, od takiej wartości zaczynaliśmy. Mamy zero, ale żeby wszystko było na dokładnie, wyzerujemy. Zważymy sobie jeszcze raz miskę. I wychodzi na to, że ten popiołek nic nie waży, a jednak trochę wagi bym mu dał, bo czuję, jak mi się odbija pod palcami. Ale to są wartości już poniżej jednego grama w takim razie. <clears throat> Może z pół grama to ma. Tak by to wyglądało. O, dzięki za uwagę. Taki eksperyment. E, byle jaki wyszło. Trochę waga mnie tutaj no za, za krótko, za krótko pokazuje tą te wartości i się wyłącza. No właśnie, okej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i na pewno do następnego jakiegoś filmiku. Na razie. Cześć, zdrówka życzę.